<laughs> Deliri. Jak jeszcze raz mi coś zabierzesz i zostawisz tylko jakąś głupią notatkę, to przyrzekam, że... Kim ty jesteś? How you sweet. E, e, witam, jestem Demetria, miło mi cię poznać. Ludzki gość, ty? Zaraz uważaj, bo ciebie jest czarno-białe. Chwila, moment. Obie jesteśmy dzisiaj gośćmi? Nawet patrzę z ogromna na tym ekranie, nazywam się Avorin, dobry masz wzrok. Znaczy naprawdę przepraszam, nie miałem pojęcia, że mamy gości. Od lat tu żadnych nie widziałem. Mam na imię Al Elios. A możecie mówić Al, jestem <laughs> jestem magiem mieszkającym w innej części konfetti. Naprawdę przepraszam za moje zachowanie wobec was. Myślałem, że ktoś zabrał moje wielofunkcyjne, lewitujące balony. Ach, ten Deliri uratował nas ze ślepego zaułku tymi balonami. A więc go zapoznaliście, o niczym mi nie powiedział. Znowu gdzieś zniknął, no cóż, to bardzo w jego stylu. Ach, więc wy też się znacie. Zgaduję, że przysparzył wam wiele problemów. <laughs> Znam go od pierwszego dnia, gdy pojawił się w konfetti, lecz do dziś nie wiem, co mu chodzi po głowie. Pojawienie się brzmi podejrzanie. Um, tutaj jest dosyć to normalne. Wszystko, co żywe, jest naturalnie tworzone przez park. A, <laughs> więc istnieje tu reprodukcja? Przepraszam, repro co? Nie, nic. Możliwe, że słyszałem coś od Deliriego o reprodukcji królików i o ciągu Fibonacciego. Aż mnie dziwi, że byłaś w stanie zapamiętać coś takiego, no ale nie o to mi chodzi. A, byłaś, czyli to nie jest on. Tak czy inaczej, odkąd się tu zjawił, to pier- zawsze darzył to miejsce nienawiścią. Cała konfekcja stała się o wiele dziwniejsza od momentu, gdzie się tu pojawił. Ponieważ właśnie wtedy nagle zaczęły się pojawiać tu abnormale. Każdego dnia szukamy rozwiązań na przywrócenie duszy abnormali, jedynie Deliri ma nadzieję, że abnormale pożrą to miejsce. Aha, czyli wszyscy chcą uratować to miejsce, a on go nienawidzi i nie chce, żeby był uratowany. Hmm. Tak jakby próbował zniszczyć to miejsce? Nie jestem w stanie go zrozumieć. Więc dlaczego nas uratował? Nie mam pojęcia, co on planuje, jednakże myślę, że wykorzystuje on odwiedzających, by robili rzeczy, jakich sam nie jest w stanie. Mimo że nazywa siebie przewodnikiem, to zawsze sprowadza ludzi na złe ścieżki. Rzeczy, jakie mogą zrobić jedynie odwiedzający? Jego słowa sam mi to kiedyś powiedział. Wybaczcie, nie pamiętam to zbyt dokładnie. Jedynie protego coś tam nie widziałam. Nie mam bladego pojęcia, co on zamierza zrobić. Coś właśnie z tego. Coś takiego powiedziałeś, mam bardzo dziwne déjà vu. Słuchajcie, lepiej uważajcie na jego słowa. Drama Potragoni.
Co, wiewiórko mnie łapie taki slang? Coś nie tak? Jeśli sprawiłem wam dyskomfort, to wystarczy powiedzieć? Z kim tam sobie rozmawiasz? Chowajcie się. Z nikim ja testuję swoją maszynę, no i robię próbne przemówienia. Czy muszę zakrywać ekran, by ją testować? To dlatego, że to moja nowa sztuczka. Z tej maszyny mogą wyrosnąć karty zakrywające ekran? O, imponujące. Pamiętam, jak wspomniałaś, że to urządzenie monitoruje inne miejsca, prawda? Czy Deli przypadkiem nie mówił, że wkrótce przyjdą tu nowi ludzcy goście? Będziemy mieć wielki problem, jeśli coś czarno-białego znajdzie się poza więzieniem? Jeśli znajdziesz jakiegoś z tych śmieci, co nie powinni istnieć, to natychmiast mnie zawiadom, dobrze? Okej, dobrze, na pewno ci powiem, wybacz, ale ja nadal muszę wykonać parę badań, możesz iść beze mnie? O, właśnie, przyszłam też, by coś cię o coś poprosić. Czy mogłabyś pomóc mi naprawić to małe grzejące pudełko? Co tym razem spaliłaś? Ciasto, wiesz, które to takie twarde z dziurami. O, no i może coś jeszcze. Według ciebie jaki rodzaj przedstawienia mógłby zrobić pożytek z czegoś spalonego? Możliwe, że zapomniałam wyciągnąć jednego więźnia z pieca. Radziłbym użyć czegoś normalniejszego. Nie. Egzekucja nie może być nudna. Jejku, w końcu sobie poszła. Kto to był? Strażnik więzienia obszaru, gdzie teraz jestem. Unikajcie jej ognia. Zły koniec spotyka wszystko, co jest czarno-białe w konfetti, więc Avorin musi szczególnie na nią uważać. Nie mam pojęcia, czemu odwiedzającemu przypisano czarno-białe ubranie. Czy powaliło ich? No ale krótko mówiąc, atrakcja, jaka na was czeka, powinna być już ostatnią w domu guzików. W końcu jakieś dobre wieści. Naprawdę chciałabym móc dać wam coś w podarunku. <laughs> Właśnie. Ta zbierająca karty gwiazdy magiczna karta możecie ją sobie wziąć. Zrobię ją własnoręcznie, może być warta sporą ilość kuponów. Idealnie. No cóż, z niecierpliwością będę wyczekiwała naszego kolejnego spotkania w tym parku. Życzę wam udanej podróży. Oby reflektory oświetliły wam ją niczym wyjątkowy występ na scenie. Hmm. I co teraz? Dziwny był ten gościu. To znaczy, to była ona. Wow. Mam pięćset kuponów. Teraz mogę je, <laughs> je wydać na rzeczy, które uratują mi dupę.
Co dziwne, X-y nie działają w tej, jak trzeba włączyć coś. I co kolejne pudełko mi daje? Nic nie daje. Coś tu jest jeszcze? Mam więcej kuponów. Nie wiem, jakoś tak mnie nagle rzuciło z powrotem na tą ścieżkę. Myślałam, że coś się pojawi. A, nie jesteśmy już na nic więcej. Hmm. Morze gwiazd pomieszczone w muzycznej kryształowej kuli. Dlaczego pluszowy miś nie może się w niej zmieścić? Nie ma zatem kwiatem żadnej opowieści napisanej przez tą ośmiornicę. Ona spisuje swoją przygodę z poprzednim gościem, co nie? W takim razie ostatni rozdział powinien być o jej ostatnim spotkaniu z misią? Ta odwiedzająca została prawdopodobnie... No cóż, jeżeli znów spotkamy W W, to raczej nie powinniśmy o tym mówić. E? E? Szukam cały dom guzików, ale nie byłam w stanie nigdzie znaleźć misi. Dobra, czy wy serio myślicie, że W W to jakieś dziecko, co o niczym nie wie? Ostatnim razem jak spotkałam misię, Deli zabronił mi się do niej zbliżyć. Dusza misi musiała ulec korup- korupcji, jestem tego w pełni świadoma. U. Z jakiegoś powodu wydaje mi się, że dusza misi połączyła się już z tym parkiem. Czy to nie tak, że dusza może się zmaterializować? Czy to znaczy, że ja w tej chwili stoję na misi? Misia, jestem tutaj, czy słyszysz mój krzyk? Tak czy inaczej, abnormale są strasznie irytujące. Są tak bardzo strasznie irytujące. O, Avorin, słyszałam, że to różowate origami może pobić tych złych, tak? Tak, jestem silna. Nie tak jak ta ośmiornica, ale trzeba przyznać, że masz trochę sił. Czy ostatnia atrakcja w domu guzików nie jest zaraz przed nami? Daj abnormalną nauczkę od W W, proszę. Nigdy więcej nie chcę tu widzieć żadnych strasznych lalek z tyloma oczami i zębami. Będę za ciebie trzymać kciuki, każdą z moich ośmiu rąk i nóg. Miałabyś wtedy szesnaście ich. Co? Ale ja nie mam szesnastu kończyn? Powinnam je na nowo policzyć.
Znalazłam wszystkie opowieści. Dobra, może sobie wezmę za tą kasę, jaką mam, to ostatnie ciasteczko. I odejdźmy i się uleczmy. No, chyba jest git. Idziemy na boss fight. Bo podejrzewam, że to jest właśnie ta ostatnia atrakcja. <laughs> Demetria, która nas ściga, kiedy my tak szybko lecimy. Nic tu więcej nie ma? Jakieś klocuchy. O, tu jest pudełko. Dawaj, hajs. Tutaj żadnego pudełka nie ma skitranego? Nie. Ostatnia i najbardziej ekscytująca atrakcja domu. Gwiezdna noc guzików. Przelecie się papierowym latającym dywanem przez morze pełne guziko kwiatów pod przepięknym gwiezdnym niebem. Wsłuchajcie się w kojący wykład podążany śladem marzycielskiej pozytywki. Poznaj tę niewinną przygodę marzeń z dzieciństwa z domu guzików. Musi być tam wiele zdziciałych potworów, które na nas czekają, ale patrząc z drugiej strony, przynajmniej powinna to być nasza ostatnia tortura. Ciągle mam wrażenie, że wszystko dzieje się tu za szybko. Nie jestem ani trochę na to gotowa, ale zaszłyśmy już tak daleko, więc może wcale nie jest tak źle biec w nieznane. Ruszajmy? Pokażmy tym potworom, jak silna jest nasza papierowa Avorin. Dla najlepszych doświadczeń nie będziesz mógł tutaj powrócić po rozpoczęciu przejażdżki. Wejdź. O, w końcu, dajmy sobie z tym radę. Wow. Serio, to jest boss fight? <laughs> Czy mi skraszowało grę?
Serio skraszował grę. Albo i nie. Rozmawiamy, witajcie Gwiezdnej Nocy Guziko Kwiatów. Przejdźcie się papierowym latającym dywanem po tym niesamowitym morzu kwiatów, tańcząc wprost pod gwiezdnym niebem. Guziki na pleszowych misiach wyrosną kolorowe kwiatki. Niedaleko stąd kryształowa kula gra przyjemną melodyjkę. Guziko kwiaty zaczynają rosnąć do jej rytmu. Widzę tam misia z guzikiem na twarzy. Z tym kwiatem, kwiatem, kwiatem. Kwiatem. O! Okej. Wcale mnie tu nie było. No, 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 no. Daj nam posmakować swojego strachu. <laughs> Nie jestem dobra w boss fighty, ale postaram się. Zaraz to ja zdechnę. Co to ma być? Czemu jak ja się leczę, to...
To wszystko? Chyba nie. Czekaj. O, fajne oko. Serducho widzę. A, to trzymać. Widzi oko moje duszę. O! Czy to jest koniec?